Mieszkam w wysokiej wieży otoczonej fosą. Mam parasol, który chroni mnie przed nocą.
Wieża Radości, Wieża Samotności to jeden z najbardziej znanych przebojów grupy Sztywny Pal Azji. Piosenka okazała się na debiutanckiej płycie zespołu zatytułowanej Europa i Azja w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i bardzo szybko awansowała na liście przebojów Trójki. Z czasem stała się swoistą wizytówką grupy z Chrzanowa. Pomimo upływu lat Wieża Radości, Wieża Samotności nie traci na popularności. Ponadczasowy tekst piosenki autorstwa Jarosława Kisińskiego łączy pokolenia. Być może dlatego to właśnie ta kompozycja w dwa tysiące czternastym roku została uznana przez słuchaczy programu Trzeciego Polskiego Radia za najważniejszy polski utwór wszechczasów. Teraz Wieża ma szansę na wygraną w plebiscycie piosenki dziewięćdziesięciopięciolecia Polskiego Radia. Aby tak się stało, trzeba wesprzeć rodzimy zespół, głosując na ten utwór. Piosenki, które zbiorą największą liczbę głosów, zostaną na nowo zaaranżowane i znajdą się na dwupłytowym albumie wydanym przez Agencję Muzyczną Polskiego Radia.